Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się na halloweenowe zakupy. Zanim wykupimy halloweenowe sklepy, wybierzemy się jeszcze po nowe konie. Obawiam się, że te zakupy nam zajmą naprawdę bardzo dużo czasu, ponieważ mam bardzo dużo sprzedawania, a co za tym idzie kupowania. Oprócz rzeczy z skałek mam jeszcze do sprzedania rzeczy ze szlaku. Tego jest naprawdę mnóstwo. Nie chcecie wiedzieć, ile ja mam staków tych piórek. Tego jest bardzo dużo, naprawdę masakra. Konie, jakie zakupimy, stoją w Nowej Grani, więc tam właśnie się wybierzemy. Cóż, jest to zakup, na którego bardzo długo czekałam. Ponieważ tak, kupujemy nowego Islandzika. Jeśli mam być szczera, to w tym roku mam taki zamiar kupić je wszystkie tutaj, oprócz tego gniadego, bo ten gniady akurat mi się nie podoba. A najbardziej, słuchajcie, czekam na tego Islanda. Bardzo, ale to bardzo go chcę mieć w swojej stajni. Nie wiemy, czy mi się uda jednak to w tym roku, ale bardzo bym chciała. I któreś Starcoinsy zaoszczędzę właśnie na te kucyki. Koń, jakiego kupimy, jest właśnie ten oto Island. On do nas przyszedł gdzieś po urodzinach SSO. I od tamtej pory czekam na niego na tą chwilę jak ta. Wybieramy konia, spersonalizuj i wybieramy imię Coco Waffle. Mamy nasze imię, to będzie koń dorosły oraz to będzie wałach. Wszystko mamy już wybrane, więc klikamy kup konia. Kupiliśmy nowego konia i został on wysłany do stajni. Nie jest to jednak nasz ostatni dzisiaj zakup, jeśli chodzi o konie, ponieważ mam jeszcze coś innego. Kupujemy tego oto konia, który przyszedł do nas razem z naszym Islandem. Wybieramy konika, spersonalizuj i wybieramy imię Swift Escape. Imię mamy już wybrane, to będzie również koń dorosły i również wałach. Wszystko już mamy, więc nie pozostało nam nic innego jak kupić tego konia.
Nasz Anglik został kupiony i wysłany do stajni. Jesteśmy już w stajni, nasze konie są na pastwisku i trzeba by je stamtąd wyciągnąć. Przedstawiam wam kokosowego wafla oraz szybką ucieczkę. Na nasze zakupy weźmiemy koko wafl, bo tak uwielbiam Islandy, a też dawno na nich nie jeździłam, że no po prostu się stęskniłam. Jeszcze wszystko z ciebie zdejmiemy. No jak tutaj widzicie, mam pusty inwentarz, bo jak też mówiłam, będzie bardzo dużo wydawania i sprzedawania. Naprawdę bardzo dużo. Chodź tu, mój kochany. <laughs> Jak ja dawno nie byłam na Islandach. Moim zdaniem wygląda super. Naprawdę bardzo fajnie. Wszystko pasuje moim zdaniem. Jest brązowe tak samo jak my. Co ja tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć? No cóż, jedziemy, słuchajcie, do twierdzy. Tam jest i ekwipunek, i wszystko, więc nie musimy stąd nic brać. Zobaczmy jeszcze, jak ten w ogóle Island się obraca, bo dodali tą taką nowość. No, ja tutaj różnicy nie widzę. Tak samo cudowny kucyk, jaki był. Kocham, kocham, kocham Islandy, oj, bardzo, bardzo, ale też bardzo, bardzo wolę je widzieć z bliska. Czy ja ustawiłam u siebie? Nie, nie ustawiłam, a teraz już wszystko lepiej widzę. Szczerze pamiętam, że gdzieś czytałam, że na wyspach, skąd te konie się ubiorą, właśnie mówić na nie konie, nie kucyki. Wypuścimy naszą dyncię, bo czemu by nie, to jej domek w sumie, my tu jej gościem jesteśmy. Jaka z nas super para, uwielbiam tego konia. W ogóle te Islandy są takie cudowne. No ta animacja, oni ją poprawili, czy o co chodzi? Bo wydaje mi się jeszcze lepsza? Nie wiem, naprawdę nie jeździłam na nich długo. To się też poprawiło? Ej, naprawdę chyba długo na nich nie jeździłam. A tak w ogóle to muszę się czymś wam pochwalić. Udało mi się wczoraj zdobyć kabaczka zarazy. Jak go zdobyłam? Po prostu wymieniałam roślinki i to wszystko. Ogólnie już teraz mamy dość sporą sumę szylingów, więc myślę, że już teraz możemy coś kupić. Ogólnie, co kupujemy? Kupujemy prawdopodobnie ten cały zestaw dyniowy. Jeszcze tam parę pojedynczych rzeczy, na przykład stąd, albo nie wiem, albo to wszystko. Zobaczmy, co my tu mamy takiego malutkiego, co mogę raz, dwa sprzedać. A ja nawet wiem chyba co. Tego mam mnóstwo, tego trzeba się pozbyć, więc sobie jedno wezmę. Co? Czemu w ogóle jedno? Ja nie, ja powinnam hurtowo teraz sprzedawać, nie ma co.
Nie, wybieramy, co mamy sprzedać i idziemy to sprzedać zaraz po tym, jak coś kupię. O, było. O, mam. To sprzedamy wszystko jako pierwsze. Mamy już przedmioty do sprzedania z naszej części postaci, więc lećmy je sprzedać. Ale zanim to oczywiście kupimy nową rzecz. Ale właśnie, bo nie pomyślałam teraz. Co ja teraz sprzedam? Bierzemy coś i to trzeba sprzedać, ale coś małego, sso małego. Mam tu coś małego? No mam, piórka nasze. Ojojo, z tymi piórkami to naprawdę będzie sporo zabawy. Mamy już dostatecznie dużo szylingów, żeby zakupić naszą rzecz, czyli tą oto sukienkę. W takim razie bierzemy ją i płacimy szylingami. Mamy już naszą pierwszą rzecz, możemy w ogóle teraz sprzedać całą resztę. Wydaje mi się, że troszkę nam brakuje. Ile tak konkretnie? 9500? No, teraz byśmy kupili spodnie i troszkę, troszkę nam brakuje. Ale jak to wszystko sprzedawać? Bo tych piórek naprawdę jest masa. Ja jeszcze sobie parę rzeczy wyciągnę. Z sprzętu dla konia też mam, no, dość sporo rzeczy. Ale myślę, że wpierw weźmiemy takie małe kwoty, czyli czapraczki sprzedamy. Na razie schowamy tutaj te wszystkie siodła, a tą resztę to może potem. Raczej nie może, na pewno. No okej. A sobie damy, sprzedamy. O, do 90. Super. I bierzemy kolejną rzecz, a naszą kolejną rzeczą będą te oto spodnie. Więc je bierzemy. Mamy spodnie, mamy sukienkę, co teraz będzie? Ciebie nie biorę. Nie, dziękuję. Byśmy wzięli może ten czaprak, ale w ogóle czapraczki mamy do kupienia. Siodła i ogłowie akurat nie bierzemy, nie są mi aż tak potrzebne. Co ja tu potrzebuję? Wydaje mi się, że chyba weźmiemy się za te czapraczki. Tak szczerze pomyślałam sobie, że będziemy musieli wracać do szafy, no ale czemu? Mogę to sprzedać i będzie miejsce. Także sprzedajemy to, co jest akurat najdroższe, bo to nam w sumie się teraz przyda. No, mamy już dość dużą kwotę. W sumie możemy jeszcze sprzedać tą czapeczkę, bo ona nie jest aż taka droga. I kupujemy czapraczki, natomiast zamiast wziąć wpierw tamten czaprak, to weźmiemy ten. Więc bierzemy i płacimy szylingami. Jeszcze nam troszkę zostało, sprzedamy to jeszcze do końca. Czy dalej tu kombinować? No, przydałoby się tutaj troszeczkę oczyścić tam pole, więc sprzedamy te wszystkie tutaj czapraki. No, mamy troszkę, mamy troszkę, ale może jeszcze pozbędziemy się troszkę piórek. Mamy już trochę miejsca, tak jeszcze na upartego moglibyśmy to wszystko połączyć i tego miejsca byłoby jeszcze o wiele więcej.
Ale myślę, że troszkę starczy tego sprzedawania małych kwot i to po kilkanaście razy. Więc weźmiemy coś nowego do sprzedania, a tego troszkę jest. Czyli na przykład tutaj musimy to jeszcze dokończyć, sprzedawać. To może postawimy sobie na górę. Oraz mamy parę takich przedmiotów, parę, no trochę bardzo dużo. Mamy już pełny cały inwentarz, przydałoby się teraz to sprzedać. I zobaczymy, co tym razem kupimy. Ile mamy? 8000, no to słuchajcie, można kupić kolejny czapraczek. Bierzemy o ten tutaj. Jesteś już w moim inwentarzu i teraz będziemy brali kolejną rzecz. A co to takiego? Ja już sama nie wiem, co ja chciałam kupić. Naprawdę. Chyba wykupimy oto tutaj, co jeszcze chciałam wykupić. Więc, o, no proszę, zapomniałam kompletnie o tobie, a ciebie też potrzebuję. Więc będziemy, słuchali, teraz sprzedawali rzeczy i kupowali to. I co teraz można sprzedać? O, w sumie to już wszystko mamy. Już możemy kupić naszą czapkę, więc to zróbmy. I mamy naszą czapeczkę. Co teraz? Teraz będą rękawiczki. I zostały nam jeszcze buty. O nich to chyba zapomniałam kompletnie. Ło, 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 9000, można już coś kupić. A kupimy teraz te oto rękawiczki. Jeszcze coś nam mało zostało, to też można sprzedać od razu, będziemy mogli kupić buty. Mamy buty. Co jeszcze? O, to by trzeba było, to też. Ile nam potrzeba? Już powinniśmy móc. Tak, możemy, więc kupujemy ochraniacze. I co nam tu jeszcze? Oczywiście torba. I to będzie w sumie wszystko z tego zestawu. Resztę całą mamy już, ale to jest w ogóle ciekawe, bo patrzcie. My kupiliśmy sprzęt, ubranie do naszej postaci, a jego tutaj nie ma. Natomiast jest sprzęt dla konia. Co teraz z tego sklepu będzie? Bo może coś by się jeszcze znalazło. Tak, będziemy potrzebowali jeszcze owijków. Tych oto tutaj. Owijków? Owijek? Sprzedajemy naszą całą resztę, a raczej całą resztę. Jedną rzecz w sumie. Możemy sprzedać to i już teraz możemy kupić te ochraniacze, więc to robimy. A co teraz ja potrzebuję? <laughs> To jest takie pytanie. O ja, naprawdę my się nieźle wykupiliśmy w tym roku, ale dobra, może zmienimy sklep i potem tutaj wrócimy, bo jest jeszcze coś, co by mi się przydało. Klasyczne skarby. Co byśmy chcieli? Byśmy chcieli ten oto kapelusz. Ło, naprawdę te zakupy są wielkie. O, to trzeba pojedynczo sprzedawać, to sobie odłożymy. I teraz weźmiemy ten oto kapelusz. O, to by trzeba było, te owiki jeszcze potrzebuję. Ja myślę, słuchajcie, że ogólnie te nasze zakupy, no nie wiem, no są takie wielkie, najchętniej bym kupiła wszystko, no ale właśnie, żeby kupić wszystko, To ja bym musiała spędzić dużo czasu nad tymi piórkami, więc ja myślę, że z wami sprzedam to o takiej większej kwocie, a tymi piórkami zajmę się już sama osobiście. Więc sprzedamy teraz te wszystkie słoikopodobne rzeczy i kupimy nasze owijki. Mamy już nasze szylingi gotowe, więc możemy kupić te owijki. No oczywiście potrzebowałabym jeszcze tego starego stroju, takiego już dla mnie, dla vibe'u, dla starego gracza, jakim jestem. Teraz, czy coś tam zostało? No możemy sprzedać to, co jeszcze mi zostało w naszej szafie, ale co dalej? To ja już nie wiem. Wyczerpały mi się wszystkie pomysły. A to ja jednak wzięłam wszystko? Ja myślałam, że coś mi jeszcze zostało. Ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie, bo jeszcze nam zostały żetony, a ja ich właśnie nie wymieniałam specjalnie do tego odcinka. Co prawda wymieniłam parę rzeczy takich, które by mi się przydały akurat do zestawów, ale teraz, słuchajcie, razem wymienimy jak najwięcej rzeczy. Droga dynia, co możesz mi zaoferować? Oczywiście ten sprzęt, bierzemy go chyba jako pierwszego. Raczej bierzemy wpierw te oto spodnie, które się nazywają spódnica. Ja bym jeszcze inaczej powiedziała, to nie są spodnie, tylko rajstopy. Ale okej. Wymieniamy się za to, weźmiemy sukienkę, buty, rękawiczki, wszystko z tego sklepu. O, widzicie? Dla człowieka ubiór znika, ale sprzęt dla konia już nie. Dobra, jeszcze o to weźmiemy. To by się nam przydało. To też. I jeszcze dla naszej postaci ten taki fajny zestaw. Może zacznijmy od siodła. Nie wzięłam tego. Myślałam, że wzięłam. No to bierzemy. To jeszcze. 31. Bluzka 17. Ło! Mało rzeczy mi zostało. Nawet dzisiaj w sumie jak skończę nagrywać ten film, zrobię te wyścigi, to będę mogła kolejną rzecz sobie wymienić. Co możemy wziąć? Ja bym wzięła rękawiczki, bo mi się bardziej podobają. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!